Nie, dobra, widać, że odwaliło kasę.
Ozzy Nowak, ale nie, no nie, to tego nie rób, tego nie rób.
Kto kupił dla mnie Antimau? Dostajesz suba.
No i Ozzy Nowak zarobił.
Możesz mi kupić.
O.
Dobra, o. Dobra, i chodź, patrz, Jacob.
No?
Co ty robisz za amatorkę, ty?
Gdzie ty jesteś?
Dobrze się czujesz? Chodź. Ja
No jestem,
Lecisz do góry.
pierdzielę, jest amator.
no. I co teraz?
I śledź Kebcia za mną. O, i tutaj masz takie o, widzisz to?
No jestem, no. No, tak, no.
Takie o. I pa, czekaj, musimy poczekać, wszyscy wylądują, dobra. Bierzesz to i lecisz tutaj za mną teraz. Jak weźmiesz tam, o to, to.
Jest jakaś moc?
Ta, to jest moc Supermana.
Wziąłem ją.
I za mną, za mną, za mną, za mną.
Jak wentem będziesz.
I na dół, na dół, na dół, totalnie na dół.
Na launchpada lecisz.
A, okej.
Ta, i na luncha.
No i... Szósty gift sub nie dał temu Ozzy Nowakowi, tylko Watermelonowi.
I od razu. Dobra, i otwierasz od razu, nie? Lotnia. I lecimy do samej góry.
To nice scam.
I gdzie lecimy, panowie? Mam tyle.
A, od razu otwieram lotnię. Ty to ja nie otworzyłem.
Tak. No to otwórz.
Ale już otworzyłem.
No to git, obojętnie. I patrz, jak daleko jesteśmy.
To gdzie lecimy?
No i nie wiem, gdzie chcesz.
Ja pierdolę, jak wysoko!